Witajcie kochani, z tej strony Wasik i zapraszam ponownie na StarCrafta. Dzisiaj zaczniemy sobie od tego, czego ostatnio nie zrobiliśmy, a mianowicie mutacji dla plagi. Do wyboru mamy szarże, będą latać szybciej w, w kierunku przeciwnika, będą kosztować mniej gazu oraz będą się szybciej powijać. Wybieram mniejszy koszt gazu
Roach strain ready for augmentation.
i mamy misję na nową jednostkę heroiczną.
Planet Kantar, concealed Protoss facility. Many Protoss specimens. Captive Scantipede is virulent parasite.
Well then, why don't we let it out to play?
Implants parasites into host, erupt from corpse. Essence must be ours. Protoss must not destroy.
No i tak, pierwszą jednostką jest nam dobrze znany łowca zabójca. Tutaj tu jakiś bez problemu to pójdzie.
Essence acquired. Roaches modified with parasitic sequence. Corpser strain implants roachling parasite erupts from enemy's corpse.
Push forward. Leave no survivors.
Zbytnio nie ma co komentować, mianowicie tylko staram się, żeby mi nie pozabijali tych, tych łowców. Tak je próbuję mikrować, żeby roznieść te obrażenia te z, z tych bardziej obitych na te bardziej zdrowe. Jak widać, świetnie sobie radzą z wszystkimi celami.
Protoss destroyed. Scantipede essence secure.
To jest bardzo solidna jednostka i bardzo ciężki wybór to będzie. Wybrać między nimi a
Planet Melis four. Environment used to guide evolution.
tym, co za chwilę zobaczycie.
Microbial organisms reproduce within pools. Generations of roaches ordered to consume. Most organs seize up, die. Survivors adapted, formed symbiotic bond with microbes. New strain, Vile Roach, ready for command.
I sense Protoss forces nearby. Let's see these new roaches in combat.
No i tak, tutaj nie wiem czemu jest.
Vile strain, acid saliva coats enemy, slows movement, slows attacks.
Mamy podstawowe jednostki tych spowalniających karaczanów.
Focused.
Ale tu wydaje mi się, że jak... Znaczy nie wydaje mi się, ja to wiem, bo to już przechodziłem. Przypominam, że nagrywam wszystko po fakcie. Ale jak stracimy te jednostki, to nam się pojawi... Dostaniemy posiłki z tych prawidłowych.
Systems unresponsive. Cannot attack. Additional roaches arriving now.
No i to jest prawidłowa jednostka, a mianowicie Brutalisk. Bardzo twardej. Bardzo twarda jednostka, posiada bardzo... Posiada mnóstwo życia, posiada potężny atak przeciwlotniczy i taki nie, średni atak bym powiedział przeciwko celom naziemnym.
Additional roaches arriving now.
No i trzy brutaliski to jest naprawdę bardzo dużo na tych, na te kolosy. Szczególnie to, że mogą używać ataków przeciwkolotniczych przeciwko nim.
Vile strain successful. Protoss eliminated. Must prepare sequences. Returning to evolution pit. Sequences ready for integration. Await decision.
No i do wyboru trzy rzuty po czterech łowców, albo trzy rzuty po jednym brutalisku. No i tak jak mówię, to jest bardzo trudny wybór sam w sobie, ponieważ obie te jednostki są świetne, ale zostaję przy brutalisku, ponieważ jeden brutalisk potrafi bardzo dużo sam zdziałać, a czterech łowców samemu już tak dużo nie załatwią.
Evolution complete.
No to lecimy na kolejną misję. Przeciwnik wewnątrz.
The, the Templar must be warned.
Now. Listen carefully. This ship contains many dangers. Follow my commands and hide in the shadows. You will consume and grow. Infest this ship and kill every last Protoss on board.
A i jak widać, zainfekowaliśmy jednego z protesów i skończył jako pożywka dla naszej larwy.
Now go and spawn your brood.
What was that noise?
No i tak, to jest no,
All right. He's gone.
sekwencja taka bardzo oskryptowana.
Consume.
Tutaj niewiele możemy zrobić.
A sentry. Hide in the steam vents until it passes.
Creep detected. Priority one established. All other priorities rescinded. Patrolling.
Teraz mamy chwilę. Już i oby się nam udało, zanim to ten strażnik nas tu dobije. Było blisko.
There's no way around those zealots. Invade the Ursadon and crush them.
Sobie weźmiemy kontrolę nad gigantycznym Ursardonem.
The Zerg have infested the Ursadon!
Ursadonem.
So the Protoss think they have a few infested animals. They have no idea what they're up against.
Tutaj powiem wam ciekawostkę. W ty... S... No. E... Przy zmianach w... na tym poziomie trudności koszmar,
The time has come for you to grow into a brood mother.
jak normalnie tej misji nie da się nie przejść, tak w tym momencie yy, podczas tej walki, gdy jesteśmy Ursadonem, możemy bardzo łatwo zginąć, jeżeli spulujemy, jeżeli nie ogłuszymy tamtego Archonta.
Stop here. This area is safe from prying eyes. Evolve. Grow.
I tak larwa nam morfuje królową roju.
Without question.
Królowa roju ma kilka umiejętności, mianowicie może powijać pożeraczy,
You are Niadra. This is your purpose. Spawn a brood and destroy the Protoss.
może
Kill them all.
Może pożerać biomasę z dzikich zwierząt.
I live to serve. Kill these creatures! I can consume their biomass and use it to grow our brood.
The Zerg have infiltrated our vessel. Warriors, destroy them!
For the swarm!
E, co jeszcze może? Wokół niej jest aura regeneracji życia.
I hear. The hunt continues.
Leczy sobie tych, leczy siebie i,
We obey.
i te małe zerglingi, tych pożeraczy.
Yes, my queen.
Dodatkowo może ten e, powinąć guz biomasy, żeby się szybciej poruszać.
Unacceptable. Without question, tear down their defenses. Nothing stops the swarm.
A jak widać, bardzo powolne po-, jest poza tą biomasą.
As you desire. How may I serve? Yes, my queen. This vent is our only way forward. Go! There! That structure powers the shield. Our time has come.
Patrzę, czy czegoś nie ma, ale nie, tu nic nie ma.
The shield no longer blocks my path. Let us move forward. A strong energy emanates from this part of the ship. What is its purpose? No question. I am Yasra. Unacceptable command.
Tak, tych.
The energy, it is overwhelming.
You found their warp drive. Destroy it and this vessel will never reach Shakuras.
Come.
No i tak, tych jednostek może ona w nieskończoność powinąć tak do, do maksymalnego limitu.
Our forces are under attack.
Desire.
Tylko jak zbierze więcej biomasy, to urośnie i będzie mogła więcej.
The shield is down. I'll destroy the warp drive myself.
Więc nie ma się co martwić o jakiekolwiek straty.
Will not hold back the swarm.
Tak jak tutaj zanim jądra dojdzie, to już mi te wszystkie pożeracze zginą.
Warning. A warp drive breach has occurred.
No i trzeba pilnować, żeby sama nie zginęła, bo jest bar-, nie
Evacuate immediately.
Contain them!
jest jakoś mocno twarda.
The Zerg must not reach the stasis chambers!
Come. As you desire. The we yearn for the kill. Guide my brood. This vessel will burn. Acceptable command. The explosions have stopped.
Wait. There is a disturbance in the chamber ahead.
Emergency. Power failure detected. Awakening Protoss warriors from stasis.
No i protosi postaci silników na, na swoim statku się skapnęli, że coś tu jest nie tak.
We obey. Without question. How?
No i w międzyczasie jak pożeracze się rozprawiają z tymi z protosami, to Niadra sobie pożre tych
It's time to evolve and expand your control over your brood, Niadra.
te kreatury i urośnie na większą.
We yearn for the kill.
Dostaliśmy teraz możliwość powijania również tych wybuchających Marines.
Exterminate the specimens! Do not allow the Zerg to consume them!
No, tutaj niech się bawią te małe, ja sobie pozaznaczam, żeby wszystko zebrała.
Kill their warriors! I must have that biomass. As you desire. I hear. We yearn for the kill.
Oj, trzeba uważać, żeby nie zginąć.
We obey. Yes, my queen. How may I guide my brood?
Tutaj z tyłu się pojawiły jakieś, jakieś stalkery. One nam później by przeszkodziły.
I am the
Pewno, albo nawet nas zaatakowały od tyłu, to lepiej zawczasu się ich pozbyć.
The hunt continues. For the swarm! As you desire, I hear. Our time has come. This vessel will burn. Without question. For the swarm! We obey.
Our forces are under attack.
Yes, my queen.
You must evolve, grow stronger.
Kolejny atak od tyłu się zebrał.
The final battle approaches.
Kilka archontów. Ale już możemy urosnąć do tego najwyższego stadium królowej. I dostaliśmy możliwość powijania łowców.
This vessel. Do not let them kill the Ursadon. The Ursadon is mine. Come, beast. We have Protoss to destroy. Come.
Tak i przejęliśmy sobie kontrolę nad Ursadonem, gdzie nam trochę zarobił za takiego tanka w kolejnej sekcji.
The Protoss are fortifying the bridge. Prepare your forces.
No i teraz mamy czasówkę, musimy zniszczyć.
The ship has taken us as far as it can. Prepare the escape pods!
Destroy the pods before they launch. The Protoss must not reach Shakuras.
Właśnie musimy zniszczyć wszystkie statki, sta-, statki ucieczkowe,
Strike now. We must buy our brothers time.
They prepare more escape pods!
zanim zdążymy je odpalić.
Destroy them!
I fear no enemy, for the Khala is my strength.
I właśnie tutaj w koszmarze jest dodak-, dodany jeden dodatkowy, tak bardzo daleko. I w planach miał ma to nas złapać tak nieprzygotowanych, bo za normalnie to są wszystkie statki w tym, w tym dużym pomieszczeniu tutaj.
Our time has come. Destroy the pods before the Protoss escape!
I jak ktoś nie zauważy, to o, przegrałeś. Tak jest mu takie, o, przegrałeś, bo
Yes, my queen.
coś się stało poza twoją wiedzą.
We will never be defeated! We give our lives for the Khala!
Yeah, our
We will not go quietly into the void.
No i to było tyle z tej misji.
I am Niadra. The Protoss are no more, my queen. My queen, can you hear me? We are alone. The Queen of Blades has given us one purpose: to destroy the Protoss. We will be prepared. We will serve again.
No i tak, końcówka jest taka dość mroczna, przedstawiona, jakby to było nie wiadomo, co miało się z, z nią stać. Ale to z tego, co mi wiadomo, ni-, nic, nic się nie dowiadujemy nikt później o losach Niadry i jej roju. E, nic nowego w komorze ewolucyjnej, żadnych mam umiejętności do, dlatego na nieświadomości, więc ja wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.